Ranger, wiedziałem. Wiedziałem, że tej klasy już nie mam co brać. <laughs> Od samego początku.
Taka kurwa jest po prostu niestety kolej rzeczy.
Czemu jesteś trawą?
Mam smika włączonego, ale... Razem tworzymy doskonały zespół, kurwa. Ekologów. Mogę ze szczurem pogadać.
Gadaj.
A nie mogę na niego kurwa kliknąć. Mój szczur!
Przestań gadać ze szczurami, ja pierdolę. <laughs> Jaki on ma głos?
Good boy!
Goodbye!
Good boy!
Dobrze. Mam klucz!
A ja gruszkę.
Prawie mnie jebnąłeś, wiesz o tym.
Mhm. <laughs> O kurwa. Bardzo pyszna samogonka. Zniknął mi ten czar, nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Bo ty tutaj miałeś tylko arrowy 3, a nie, to nie są twoje skille. Skille są tylko te pierwsze.
Kurwa!
Te dalej to są tylko takie, wiesz, jednorazówki. Jak kondomy. <laughs> Wyglądasz jak Shrek. No kurwa mać.
Dobry. Jesteś?
Nie! Czymś się tutaj dało to zrobić.
Czemu mam tak mało auction pointów teraz?
<laughs> Za mało kupiłeś. Kurwa most useless spell ever. <laughs>
Jest wam ciepło!
Jest, mam teraz ciepło!
Szczur!
O Boże. One nic ci nie powiedzą już, no.
Jak nie?
Nic, czego już nie wiedziałeś.
Zazdrościsz mi mojej umiejętności.
Bardzo. Zawsze chciałem rozmawiać ze szczurami.
LOL?
Lol, hammer? Dawaj hammera.
Hammer. Podaj.
Daj no.
Ty młody, weź daj.
O, dałeś! No i widzisz, robi mniej demo od mojego. Widzisz, jaki dobry?
Ty. Szczur!
Kurwa. No ja biorę Intelligence Pota tylko.
A młotek? Hammera nie wziąłeś.
Jest gorszy ode mnie. Ode mnie. Od mojego.
No, od ciebie to na pewno.
<laughs>
Ten łuk jest taki mały, że jak strzela, to wygląda, jakby kurwa z gumki strzelał taki.
Będziesz się większy. O. A ja chciałem go przeprosić.
What the fuck? Many absorb?
A ja go pierdolę. O, ale ci jebnął.
O kurwa, mi przyjebał.
<laughs> O patrz, wiesz na co mi starczy? Wiesz na co mi starczy?
Agu!
Niech ci będzie ciepło!
A psik!
Twoja tura. Gumko strzelę.
O ja jebie, no.
Nie trafił z gumki, kurwa.
Najlepszy ranger na kurwa świecie.
Na wyspie. No masz. Babo placek.
O kurwa, nie to!
<laughs> O Boże. Cześć chłopaki!
Chciałem kamerę przybliżyć.
On the ground.
Co to kurwa była za strzała?
I put it on the ground.
Chillet, potrzebujesz, żebym cię ogrzał?
<laughs> Nie.
A ci uratowałem życie.
Ja mam sam warm.
Poison Arrow. Masz short sword jakiś.
O, one short sword! Old. <laughs> One. One short sword. Jeden sword short, poproszę.
One short sword, please.
<laughs>
Thank you, come again.
Benefit moved in from overseas
Mam zjebane ruty, ewidentnie.
Panie, jak
by the server.
ja mam robić playthrough z takim internetem?
No, that's miałem.
Z takim kompanionem? Jak? No kurwa, jak żyć?
Takimi internetami się nie da.
No, Ranger to dość pewnie jest taki straightforwardowy.
Co straightforwardowe?
<laughs>
Najlepsza postać.